Skosztujcie i zobaczcie, jak dobry jest Pan, czytamy w Psalmie trzydziestym czwartym. Ukochani przyjaciele w Chrystusie Jezusie, ale zwracam się przecież do wszystkich ludzi, do każdego człowieka z miłością daną mi przez Chrystusa. Otóż, kochani nasi, chciałabym dzisiaj na temat mitu ateizmu powiedzieć w obliczu prawdy wiary. Nie jest to możliwe, żeby człowiek, który ma właśnie y, także i naukowo, prawda, rozeznawaną i przez pokolenia antropologicznie y, uwydatnianą i ukazywaną we wszystkich pokoleniach taką skłonność, y, właśnie człowiek ma, z tą skłonnością się przecież i rodzimy, i z dziada, pradziada wszyscy to mamy, żeby wierzyć, żeby oddawać kult temu, ku czemu my się kierujemy, a żeby stawać się ciągle bardziej no, ludzkimi według tego, jak to pojmujemy, tak? Nawet i, nawet i u właśnie takich człekokształtnych tworów, prawda, zwierząt, stworzeń, prawda, już tutaj nie chcę wnikać, ale są jasne i widoczne te poszlaki, że także i niektóre właśnie zwierzęta są właśnie otwarte na to, aby przecież, przecież no, szukać kogoś takiego wyższego od siebie, ze względu na to, kim się tak naprawdę jest. Jest to normalne. Dlatego mit ateizmu jest bardzo zwodniczy. Zwodniczy. I no, no mówi się, że ateizm, czyli zaprzecza się wierze w Boga, tak? No ale zobaczmy, kiedy człowiek na przykład czyni sobie takiego bałwana, bożka z własnego rozumu. Biorąc pod uwagę fakt, w obliczu prawd wiary, jakie mamy, jakie znamy, jest jeden Bóg, Bóg, Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty, tak? Bóg jest sędzią sprawiedliwym, który za dobro wynagradza, a za zło karze. No właśnie w trzech osobach jest, tak? Syn Boży stał się człowiekiem, umarł na krzyżu za nasze grzechy, abyśmy w nim mieli życie. I nas zbawił przez to, tak? Abyśmy zmartwychwstali. No i właśnie łaska boska jest do zbawienia koniecznie potrzebna, tak? I jest to bardzo jasne. Dusza ludzka jest nieśmiertelna, tak? I nawet Platon o tym mówił. Dusza ludzka jest nieśmiertelna. No i no, pogaństwo i tak dalej. Człowiek szuka, szuka, ale jeżeli nie znajdzie Boga żywego, który właśnie w Chrystusie objawia nam siebie, to znaczy Bóg, Jego imię, jestem, który jestem, a Jezusa, ja jestem. Właśnie ze względu na Jezusa tutaj my stajemy się ludźmi. On ma najbardziej ludzką twarz. On jeden jest dla nas wzorem. I oddać mu wszystko, to już po prostu żyć. Oddychać spokojnie, tak? Jak Maryja. No inaczej nie będzie żadnego szczęścia dla żadnego człowieka. Jest to film właśnie bardzo szczególny, ponieważ no może i taki trochę dłuższy od takich krótkich bardzo filmów. Widzimy tutaj przepiękną posługę świętego Józefa.
który także i mnie, małe dziecko, ratuje z topieli, każdego z nas bardzo chętnie weźmie pod swoje, że tak powiem, skrzydła. Chociaż tak naprawdę nie on ma skrzydła, ale każdy, kto je ma, dlatego właśnie, że Pan Bóg bierze nas pod skrzydła i nam nic więcej nie trzeba, nie potrzeba do szczęścia, a tylko Boga żywego. I w Jego piórach spoczywamy bezpiecznie. I tutaj nikt nie powinien się łudzić, że może właśnie żyć bez Boga i nie czyniąc Boga z siebie albo z jakichkolwiek innych rzeczy, zjawisk, spraw bałwanów. Dlatego trzeba od razu uznać jedynego Boga żywego, tego, który naprawdę daje życie, który ma tę moc, aby nas prowadzić pewnie i bezpiecznie drogą do nieba. A Królestwo Boże to jest takie, że jeżeli się zacznie na ziemi, to już będzie na zawsze dla nas, pośród nas, bo Emanuel to jest Bóg żywy, Chrystus. I jeżeli my nim oddychamy i żyjemy, to już po prostu możemy być spokojni, szczęśliwi, bo życie po prostu zaczyna się dziś, tu, kiedy my mówimy Bogu tak i idziemy prosto drogą, Jego drogą. Ave Maria, tak jak powiedziała Matka nasza przez Chrystusa, tak, niech mi się stanie według słowa Twego, Panie, i odtąd my wszyscy możemy tak samo w sposób prosty i no, pewny iść drogą tą, którą jest Chrystus. Właśnie On to najlepiej wszystko wie, na krzyżu oddał za nas życie i potem je wziął prosto i normalnie, ponieważ On je oddał, a nie zostało mu ono w żaden sposób odebrane. I teraz my w nim tak samo możemy tylko żyć. I alleluja, no cóż tu więcej dodać. Amen, alleluja, tak? Któż jak Bóg? Dziękuję.